Dzień dobry, sobota 19 sierpnia, a jako że sobota, to trochę później. Pewnie niewielu z Państwa wie, że na co dzień noszę soczewki. W soboty zdarza mi się chodzić w okularach, tak jak dzisiaj. Uważam, że wyborcy, ludzie, którzy decydują się wziąć udział w wyborach, do czego serdecznie zachęcam, powinni wiedzieć jak najwięcej o tym, jakim człowiekiem jest dany kandydat, kandydatka. I właśnie dlatego, żeby o takich drobnostkach jak to, czy ktoś ma wadę wzroku, co nie jest oczywiście niczym złym, mogli się Państwo dowiedzieć, stworzyłem kanał YouTube, do którego odwiedzenia serdecznie zapraszam. Będziecie Państwo mogli zobaczyć tam, czym zajmuję się zawodowo, ale też dowiedzieć się kilku ciekawostek, które przygotowaliśmy specjalnie dla Państwa. Miłej soboty, miłego weekendu. Gdyby ktoś przejeżdżał dzisiaj na przykład przez Skórcz, to jest coroczny zlot u Czapli. Zaczynamy o 17. Wszystkiego dobrego.